MAGIERKNS Hot16challenge 2. Puszek, dzięki za zaproszenie do zabawy. Możliwe, że spóźniony, ale jestem bez obawy. Witam mordy, tu MAGIERKNS na bicie. Łapcie szybko, mocno to, co usłyszycie. Teresiński styl dziś już bardzo mocny. Pozdrowienia wariaty, tylko same propsy. Teraz właśnie wypociny Magiera, na pewno słowami ostro sponiewiera. Ja. Haha. Sponiewiera. To samo dotyczy każdego głośnika. Nie ogarnie tego żadna nowa technika. Membramy dostaną ostrą jazdę, spalone będą po prostu na popiół każde. Po to ziomy dobre rapy dają. Piszą, rymują, co czują i nagrywają. Tylko dla was z ekipy KNS. Wielu się zastanawia, gdzie to jest. Dla wszystkich was to jest do wysłuchania. Bez zbędnego gadania, chamstwa i bluzgania. Rap tylko uliczny to dla mnie priorytet. Już polane jest zawsze wypite. Ha!
Styki.
Popalone są nieuniknione. Alkopapier i konserwy wykupione. Mass media robi całodobę wrzaski, rycie bani, a firmy promocje na maski. W życiu na drodze leży kłoda przy kłodzie. Powstaje pięcie, ludzie jak na głodzie.
Wszyscy.
Takiego neta potrzebują, bo bliskich swych osób nie widują. Trzeba rzucić sałaty mordo na konto. Zabijemy rapem wirusa pronto, ha! Nominuję Kwiatka KNS, Małego KNS i Robsona ORW.